Cenzura prewencyjna, teraz wraca P R L.
Panie pośle Suski, dyskutuje pan z czymś, co nie istnieje, bo jasno i wyraźnie w uchwale odnoszę się teraz do uchwały Prezydium Sejmu, którą komentował pan poseł Suski. Nikt nigdy w tej Izbie, czego ja jestem dowodem i żywym przykładem, nie zabraniał członkom Rady Ministrów zabierania głosu w trybie odnośnego artykułu regulaminu Sejmu. Kolejny zabierze głos pan poseł Zbigniew Konwiński z klubu Koalicji Obywatelskiej.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, panie pośle Suski, nastały czasy, że regulamin Sejmu obowiązuje. Państwo zgłosiliście osobę, która jest nieuprawniona do zasiadania w komisji, bo jest sekretarzem stanu. Może pan się przyzwyczaił do czasów, że wola polityczna wystarczyła. Nie, w tej chwili regulamin Sejmu obowiązuje. Takie czasy nastały. To po pierwsze. Po drugie, przywracamy rotacyjność przewodniczącego Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Powiem więcej, mimo że jest większość, jak widzimy na sali, opozycji dawnej demokratycznej, to wy będziecie mieli przez pewien czas swojego przewodniczącego w Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Wiem, że to was może dziwić, może śmieszyć, ale tak, uszanujemy werdykt demokratyczny i PiS będzie miał również swojego przez pewien czas przewodniczącego Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Ale jeszcze jedna kwestia, panie pośle. To przecież opowiadacie od paru tygodni, że macie większość, że premier Morawiecki buduje większość, że rząd będzie miał większość w Sejmie. To co się pan przejmuje tym, co panu ktoś na konwencie powiedział? Pan ma większość, to pan za chwilę przegłosuje, jak pan chce. Chyba że od paru tygodni okłamujecie Polaków, mówiąc o tej większości. Chyba że od paru tygodni okłamujecie prezydenta, mówiąc o tym, że budujecie większość. A to nieładnie, nieładnie.
Lista posłów zapisanych do głosu została wyczerpana, tak? A więc zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania.